Proszę Państwa, skończyłam plewić aleję liliowcową. Przez 2 tygodnie nie plewiłam, ponieważ nie miałam czasu, a robię to zawsze systematycznie raz w tygodniu. Proszę zobaczyć, ile tutaj jest chwastów. I to tylko z tej jednej alejki po jednej stronie prawej i po lewej stronie. To wszystko jest tutaj na taczce. Tyle chwastów. Dlaczego tyle chwastów? Ponieważ ziemia jest tutaj bardzo żyzna teraz, kompostowa, nawieziona i oczywiście ostatnie dni są dosyć wilgotne, więc te chwasty rosną jak szalone. Tyle chwastów zebrałam. Jeszcze mam do wyplewienia aleję różaną i również 2 rzędy liliowcowe i tutaj koło kurnika, więc podejrzewam, że jeszcze 2 takie taczki mi się uzbierają. Nie mówiąc już o tym, że to jest końcówka mojego plewienia, ponieważ ogród już kończę plewić. Przycinanie i koszenie trawnika będzie później, może dzisiaj, jak nie będzie padało, albo jutro. No i rośnie góra kompostownika. Trzeba to wywieźć. Wydawało mi się, że w ogrodzie warzywnym, permakulturowym, ściółkowanym i bez kopania cebula tutaj nie będzie chciała rosnąć, ponieważ wiosną tak nie za bardzo rosła, długo się ociągała. Oczywiście te cebulki, które zjadły nornice, no to są już zjedzone, ale muszę powiedzieć, że całkiem niektóre cebule są bardzo duże, urosły naprawdę ogromne, a był tutaj troszeczkę taki ogród chwastak, ponieważ jak wysiewam nasiona i sadzę rozsady, wówczas pilnuję i często plewię, żeby chwasty nie rosły. Ale później, gdy warzywa są już większe, ja nie plewię tak często. Oczywiście takie większe trzeba wyrywać, żeby się nie wysiewały chwasty, więc wyrywam. Dlatego tutaj też zrobiłam porządek i okazało się, że na przykład ta cebulka jest bardzo duża, a ta jest na przykład mniejsza. Tutaj też jest duża. I całkiem nawet te cebulki są fajne. Myślałam, że tutaj w ogóle nie urosną, że Część zostanie zjedzona przez nornice, chociaż w tym roku nornic nie mamy tak dużo, ponieważ nasze koty robią co mogą, pilnują. Jeżeli chodzi o szkodniki, to tak, turkuci nie mamy, ani jednego nie widziałam w tym roku. Nornic, tak jak powiedziałam, też nie widziałam, widziałam tylko jak koty, bo jak koty złowią coś, to oczywiście zawsze przynoszą mi na taras. Mogłyby mi oszczędzić tego widoku, zwłaszcza niestety jak polują na ptaszki. Ja później muszę to sprzątać, a nie jest to dla mnie zbyt miłe. I podlewam. Zrobiło się sucho. Trzeba podlewać. Krawędzie przy ścieżkach żwirowych też trzeba docinać, ponieważ trawa przerasta. Czasem jest tak, że bardzo szybko rozłazi się koniczyna, czy wyrastają mniszki. To wszystko trzeba likwidować, żeby ścieżki oczywiście nie pozarastały, żeby były w miarę możliwości jak najbardziej naturalne, ale nie zarośnięte chwastami. Jak często wykonuję taką czynność? No trudno powiedzieć, bo jeżeli na przykład rok jest suchy, to tak wystarczy raz w miesiącu. Ale jeżeli rok jest wilgotny, jest dużo wilgoci i ciągle pada, to częściej, może dwa, może trzy razy, trudno mi powiedzieć, ponieważ nie liczę, ale robię to wtedy znacznie częściej, ponieważ i trawa rośnie szybko i oczywiście chwasty.